Witamy Was bardzo serdecznie i Ciebie, Aniu, też bardzo serdecznie witam w kolejnej rozmowie o PRISM Brain Mapping, czyli o naszych predyspozycjach zachowań naturalnych, które pomagamy zbadać, zrozumieć i zastosować.
Dziękuję Ci, Aniu, za ten piękny wstęp. Bardzo się cieszę, że dzisiaj możemy porozmawiać o kolejnej części naszego fantastycznego narzędzia PRISM Brain Mapping.
Do tej pory rozmawiałyśmy o kilku takich obszarach, które są związane z tym badaniem, o tym, jak je czytać, jak rozumieć to, co ono pokazuje. Mówiłyśmy o tym, że nasza mapa, czyli ta graficzna też reprezentacja naszego mózgu, pomaga nam jakby zrozumieć nasze predyspozycje na bazie czterech obszarów, a tymczasem jakby to też nie wszystko, bo to też nie wyczerpuje jakby informacji na nasz temat.
Tak jak mówiłaś, Aniu, ostatnio mówiłyśmy o ćwiartkach i o wymiarach i one mają też tutaj kluczowe znaczenie, kiedy mówimy o osiach w badaniu PRISM. Dlatego, że tak jak ostatnio mówiłyśmy, ta część złota, która jest charakterystyczna dla analizy i takiej trochę ostrożności, bo pamiętajmy, że tam właśnie też dominuje serotonina, czyli ten nasz mistrz zen, o którym mówiłyśmy jakiś czas temu.
No.
To jest właśnie po jednej stronie, a na tej samej osi do tej złotej właśnie jest ten obszar niebieski, czyli stabilność, łagodność, takie przystosowanie, empatia. I dlatego możemy powiedzieć, że ta oś taka złoto-niebieska charakteryzuje się przede wszystkim takim wolniejszym działaniem, takim bardziej analitycznym, związanym z uważnością na ludzi, z uważnością na to, w co wchodzimy, czyli z taką trochę też większą ostrożnością.
Mhm.
I w momencie, kiedy ta nasza mapa PRISM zarysowuje się właśnie w tych obszarach takich złoto-niebieskich, to możemy powiedzieć, że jest to właśnie ta oś taka analityczna, związana z podtrzymaniem, z takim przystosowaniem.
Zupełnie przeciwnie jak oś, która krzyżuje się z tą, o której teraz, Ania, mówiłaś, która biegnie od obszaru zielonego do czerwonego, która jest charakterystyczna dla osób preferujących, powiedziałabym, zmianę, preferujących konkurowanie, takich otwartych, ekspresyjnych, takich bezpośrednich, dążących do osiągania. Tutaj te osoby będące z predyspozycjami na tej osi charakteryzują się taką właśnie wysoką ekspresją, Nawet chęcią do zmiany, nie tyle co łatwością wchodzenia w zmiany, ale taką chęcią do zmiany, do dynamiki. Jeżeli nic się nie dzieje, to one same te zmiany wprowadzają, bo do takiego zachowania jest im bliżej. W takich warunkach czują się bardziej komfortowo, jeżeli coś się dzieje, jeżeli dzieje się dużo.
Tak, i tutaj możemy, Aniu, powiedzieć, że to jest ta oś taka bardzo dynamiczna, nie w porównaniu z tą poprzednią, bo ta oś rysuje się właśnie w tych obszarach czerwono-zielonych, czyli czerwonej, jak ostatnio mówiłyśmy, związanej z dążeniem i właśnie z tym konkurowaniem, natomiast zielona z tą otwartością, ekspresją i pomysłami, dlatego właśnie na tej osi też zarysowują się zmiany, o których wspominasz.
Tak. Zdecydowanie.
Kiedy na przykład szef jest na osi dominującej, czyli jest bardzo zadaniowy, bardzo kreatywny, jest wizjonerem, tak? Czyli wymyśla różne pomysły i chce, żeby one były w jak najszybszym tempie dowożone, czyli jest właśnie na tej osi dynamicznej. I na przykład pracownika, który jest na tej osi analitycznej, czyli takiej, gdzie bardzo chce sprawdzić, czy faktycznie te tematy czy pomysły będą miały realne przełożenie w rzeczywistości, czy potrzebujemy jeszcze jakichś informacji, danych, które potrzebowalibyśmy przeanalizować, zanim wejdziemy w jakiś pomysł, czy być może wszyscy ludzie w organizacji zaangażowani w dany projekt są poinformowani, czyli też ta uważność na to, czy odpowiednia ilość informacji trafiła do odpowiedniej ilości osób. I wtedy te dwie osie się spotykają i zaczynają się różne zgrzyty i czasami konflikty.
No właśnie, też i tempo pracy, tempo działania jest odmienne.
Tak.
Jakby są duże różnice między tymi osiami. Osoby po osi czerwonej i zielonej to są osoby takie dynamiczne, one szybko działają, szybko podejmują decyzje, bardzo szybko wchodzą w jakiś nowy temat. Natomiast zupełnie przeciwnie postępują osoby złoto-niebieskie. Tu jest taka tendencja do spokoju i do wolniejszej pracy, bo trzeba pewne rzeczy przemyśleć, przygotować, zaplanować. A tutaj jest zupełnie inaczej. I jakby wiedząc o tym, gdzie jest nam bliżej, znając już osoby, z którymi współpracujemy, dobrze jest wiedzieć o tym, że jakby to, że w pewien sposób, w określony sposób my działamy, ktoś działa, no to jest to też spowodowane naszymi predyspozycjami i teraz trzeba się <laughs> zastanowić, żeby zamiast wchodzić bez przerwy w konflikt, <laughs> który byłby taką naturalną ścieżką, to coś, co zrobić, żeby zapobiec tym konfliktom, ale właśnie konstruktywnie wykorzystać te nasze różnice, które my mamy.
Czyli tak strategicznie podejść do tego.
Tak, i zobaczę. Tak, czyli właśnie kiedy widzimy, że te osie są być może różne albo odmienne, to jak możemy z tego czerpać, bo my bardzo często na warsztatach też o tym mówimy, czy kiedy interpretujemy wyniki PRISM, że dzięki temu, że poznajemy te różnice, że wiemy, na jakich osiach znajdujemy się na przykład w odniesieniu do innych osób, to mamy takie możliwości zobaczenia, w których elementach możemy się uzupełniać, czego być może mi brakuje albo do czego ja nie mam cierpliwości, ale jak świetnym uzupełnieniem może być druga osoba, która ma właśnie tą oś inną niż nasza.
Tak. Mhm. Mhm. Tak.
Nie, bo czasami właśnie w tym pędzie, w którym jesteśmy, albo w tej wielości wizji popełniamy błędy, być może właśnie też zdarza nam się przeoczyć jakieś ważne informacje i wtedy taka osoba, która jest bardziej analityczna albo bardziej skłonna pochylić się nad danymi, może nam pomóc podjąć właściwą decyzję.
Mhm. Mhm. To prawda. I nie od dziś przecież wiadomo, że najbardziej efektywne są zespoły różnorodne.
Tym osiom dynamicznym i bardziej analitycznym będziemy się przyglądać już na naszym kwietniowym warsztacie. A póki co zapraszamy na nasz kolejny odcinek w przyszłym tygodniu.
Zapraszamy serdecznie, dziękujemy za dzisiaj. Bardzo Ci, Aniu, dziękuję i do zobaczenia.
Dziękuję, Aniu, za dzisiejszą rozmowę i do zobaczenia.